No a z tej strony w promieniach zachodzącego słońca O R P Błyskawica jest nasz niszczyciel, świadek oczywiście drugiej wojny światowej i wielu innych bitew. Tam po drugiej stronie oczywiście wyrzutnie torped i różnego rodzaju działa, więc szybko wam tutaj pokazuję z zewnątrz. Niestety okręt jest zamknięty, nie można na niego wejść w poniedziałki, jak większość muzeów nie pracuje, niestety. I jeszcze widok na błyskawicę do dziobu, sto czternaście metrów długości, artyleria główna kalibru sto dwa milimetry. Na pokładzie osiem takich dział, oprócz tego cztery wyrzutnie torped, wyrzutnie bomb głębinowych. No cóż, podczas wojny robiło wrażenie. Teraz oczywiście okręt muzeum, natomiast jest to też unikat na skalę światową, bo jest dobrze zachowany i służy od trzydziestego siódmego roku. No bo formalnie wciąż jest to okręt w służbie, oczywiście jako okręt muzeum i okręt, yy, reprezentacyjny. No, za tą bramę teoretycznie już nie powinno się wchodzić. Ja tego robił nie będę, tylko jedno sobie ujęcie zrobię tutaj na tle. Pozdrowienia z Gdyni. Do zobaczenia.